Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Tramadolihydrochlor się kłania. Będą odbicia, ale niestety wszystkie akwaria jeszcze pracują. Ja muszę zrobić zaraz szybko przycinkę w 45. Tutaj w riparium ten filterek wewnętrzny właśnie przed chwilą umyłem i zrobiłem pierwszą w sumie, nie, drugą podmianę wody. A tak to wody specjalnie nie podbieram, nie podmieniam, tylko i wyłącznie podbieram wodę, ponieważ tutaj z zewnętrznego źródła leci woda do spryskiwacza i tej wody jest tu naprawdę całkiem sporo, przybywa dziennie. Myślę, że z 4 litry mniej więcej. W każdym razie dzisiaj już trzeba było ubrać tą trochę tej wody przy okazji właśnie, żeby wyczyścić filterek. Dodatkowo pracuję tutaj JBL 700 w tej chwili głównie jest wypełniony włókniną filtracyjną i czym? I węglem aktywnym, żeby wyciągać właśnie z wody te humusy, których tutaj było tyle, że no woda czarna była jak smoła. Dobra, słuchajcie, dochodzi roślinek, co mi gdzieś tam wpadnie jakaś roślina ciekawa, to od razu wrzucam to do tego riparium. I to nie patrząc specjalnie na warunki. Muszę się do tego przyznać. Różnie, po prostu gdzieś tam albo z bagna, nie z bagna. Po prostu na razie chcę to totalnie obsadzić i zrobić na razie biotop pod wodą, a później będę się zastanawiał i martwił właśnie o górę. Co ciekawe, dzisiaj byłem w sklepie budowlanym, bo głównie teraz pracuję w ogrodzie. No, trochę mam tam do roboty. Też przesadzałem rośliny, trochę tam przy tych wodnych roślinach grzebałem, bo również mam trochę tego. I pojechałem do budowlanego przy okazji po części do budowy placu zabaw dla dzieciaków. I jakież moje zdziwienie było, kiedy udało mi się tam kupić bakopę karolinianę jako roślinę doniczkową. Tak, normalnie była sprzedawana razem z koło pelargonii sobie stała. Jako roślina właśnie do doniczek. Jeszcze poszedłem oczywiście, bo wreszcie była dostawa roślin wodnych, właściwie to błotno-bagiennych, bo tam są taki dział dla oczek wodnych.
No i bardzo często tam stamtąd jakąś ciekawą roślinę biorę i próbuję później testować. I dzisiaj udało mi się dostać Eleocharis acicularis i wylądowała również tutaj w Riparium. Co się zmieniło w Riparium? No, oprócz tej góry zmieniło się to, że doszedł filterek JBL E700 i tam jest głównie włóknina filtracyjna i węgiel aktywny, żeby wyciągnąć te humusy z wody, których było strasznie dużo, woda była kompletnie czarna. No myślę, że na dniach będę musiał znowu rozebrać ten filterek i wsadzić nowy węgiel. Może wyczyścić przy okazji, właśnie wymienić tą włókninę filtracyjną. Co jeszcze? No jeszcze Wam pokażę po prostu, jak ta góra wygląda. Będzie trzęsło. Zobaczcie. Pokażę Wam jeszcze inne zbiorniki, bo czemu nie przy okazji. Tą palemkę widzicie tutaj. To maleństwo, to naprawdę takie maleństwo kupiłem. Kiedyś już kupiłem też takie maleństwo, a teraz jest takie bydle, że prawie na pół pokoju mi zajmują góry. To jest Eleocharis, widzicie? Tak sobie ją tutaj wsadziłem, ponieważ ten mech to tak średnio wygląda, więc mam nadzieję, że to mi z czasem po prostu zarośnie. Tu jest bakopa. Pięknie kwitnie, prawda? Śliczna jest. No i tam ją wcisnąłem, szczerze powiedziawszy, ma dosyć duży system korzeniowy i naprawdę dosyć ciężko mi tam było ją wcisnąć, ale się udało. No nawet tutaj widzicie, zarasta. Tutaj przechodzi mi w formę emersyjną i tutaj również, jak widzicie, Alternatea Reineckii Mini. Tak wygląda. No i tak wygląda to wszystko z... Tutaj bucek sobie siedzi. Cardamine rata. I tyle z roślin wodnych. Tu jest jeszcze Sagittaria subulata. I to tyle na dzisiaj z tego riparium. Tu też muszę wymienić wodę, widzę chyba. No niestety, popatrzcie, siódemka tak wygląda. Nie pamiętam już, kiedy w ogóle tutaj grzebałem, cokolwiek robiłem. Niestety teraz przy tych upałach jest duże parowanie i uzupełniać wodę trzeba dosyć często. Dobra, a wiecie co, podmienię, bo tutaj dwa kubki czy trzy i tyle, żeby tylko zebrać tą warstwę z wierzchu.
No zrób się pauza. Do 200, jak widzicie, do góry zacząłem się ostatnio dobierać z myślą właśnie, że w końcu to zacznę robić. Ale nie ma czasu. Szczerze powiedziawszy, to w tej piwnicy, w tej chwili, przy tych pięknych dniach nie chce mi się siedzieć. Matko Boska, jak mnie morda piecze. Niestety przesadziłem dzisiaj chyba ze słońcem. Ale dobra, wróćmy do tematu. Tak jak mówiłem już w 700, w 200, ta 700, fajnie by było. W 200 nie pamiętam już, kiedy wodę podmieniałem. Będzie z 7 tygodni chyba, tak mi się wydaje. Przydałaby się już zdecydowanie przycinka, bo ryby naprawdę specjalnie nie mają gdzie pływać. Tylko dolewam oczywiście wodę odparowaną i tak to wygląda. Nawet specjalnie przestałem ostatnio nawozić. Też chyba z 3 tygodnie już będzie. Widzę niestety braki na niektórych roślinach. Nie są to jakieś straszne braki. Myślę, że połowa roślin przynajmniej, albo i 3/4 by sobie spokojnie poradziła bez tego nawożenia, więc się zastanawiam, czy w ogóle po prostu nie odłączyć kompletnie i zostawić to wszystko w cholerę, niech dziko zarasta. Boję się co prawda tylko, że kiedyś wylezie w nocy i mi się zakradnie do pokoju, mnie zeżre. Ale na razie jeszcze nie jest źle. Co jest grane? Jeszcze powiem Wam o tej akwaponice. Akwaponika powoli już się powoli korzenie tego olbrzymiego skrzydło kwiatu ją rozsadzają, więc nie wiem, co z tym zrobić. Będę musiał chyba to rozebrać i coś pokombinować. Może tam wsadzę właśnie jakieś też rośliny wodne typu właśnie błotne, jakiś hiacynt, nie hiacynt wodny, tylko irys ten wodny, albo coś właśnie w tym stylu, pałka, tatarak i tego typu rzeczy. Może tam to mi się coś tego typu właśnie przyjmie, bo tam też przecież będzie woda, więc może te rośliny tam dadzą radę rosnąć. No zobaczymy jeszcze. Na razie nie mam czasu po prostu. Nie wiem, myślę, że nawet chyba na jesieni dopiero zacznę to robić, bo teraz po prostu nie ma czasu. 45 niestety się trzeba zajmować, zaraz Wam pokażę ją z bliska. Przycinki trzeba robić i to niestety robię to co 7, co 10 dni. Robię tam podmianę dosyć sporą, w granicach 30%, ile mam czasu. Dzisiaj muszę to zrobić również, ponieważ znowu rośliny rozstają do tafli wody. Lampka Hihiros jak najbardziej na razie się sprawdza. A dobra, pokażę Wam to z bliska. Nie będę tak smucił. Lampka Hihiros się sprawdza, rośliny bąblują aż miło, rosną jak wściekłe. Nawożenie CO2 jest. Nawożenie do słupa wody jest.
No i co? Bąblują aż woda gazowana, nie? Nie była przecierana szyba od 10 dni. No i widzę, że troszeczkę zielenic się zgromadziło. Przeszedłem ostatnio na Kramer Draka na próbę w tym baniaczku. Nie robię żadnych testów. Możecie na mnie krzyczeć, zaraz mnie ktoś znowu pojedzie po jakimś forum, że znowu kombinuję i tak dalej, i tak dalej. Ale radzę wam tak, każde akwarium jest inne i przede wszystkim powinniście obserwować swoje rośliny i patrzeć, jak reagują i wyreagować. Oczywiście w akwarium HT trzeba to robić dużo szybciej niż w akwarium low-techowym, gdzie macie na to bardzo dużo czasu. Spokój grabarza, wszystko będzie dobrze. Tak to wygląda z bliska. Dania sobie pływają. Doszły, jak widzicie, gupole. Doszły trzy samce, które udało mi się gdzieś tam wyrwać. Jedne, jedyne ze sklepu, po to, żeby ośmielić te moje Danio Margaritatus. Tak szczerze powiedziawszy, większość i tak kitra się w kątach. No niektóre tu pływają. Są trzy otoski, Danio Margaritatus, Danio Erythromicron powinny tutaj gdzieś być. Są również, popatrzcie, kiryski pigmeje. Tak, ten liść też by wypadało obciąć. Ale co, nic nie będę przed wami ukrywał, bo po co? Ciekaw jestem. Ogólnie testuję nowy sprzęcik do nagrywania i bardzo, bardzo jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało. Dobra, koniec marudzenia. A zdradzić wam jeszcze tajemnicę? Dobra. Ale uwaga, naprawdę będzie syf i to straszny. Widać? Gdzieś tu są grzdyle. O. Całkiem spore, prawda? Też baniaczek zostawiany sam sobie. Praktycznie nic tu nie ruszam. I sobie żyję. Dobra. Nie przeciągam, wiecie już wszystko, co u mnie. Jak macie pytania czy coś, to piszcie. Cześć!